Mariusz Cezary Kosmala, Więcej. Wiersz opatrzony jest cytatem. Nie każdy mężczyzna się sprawdza w rodzinie miłości i nie każda kobieta umie tego mężczyznę nim odnaleźć. Julio Cortázar. Wiem, że jesteś kobietą i jako taka nie lubisz złych stanów. Ale czy jesteś kobietą zmysłową, czy zmyśloną własnoręcznie? W nocy łóżko przykryte pustką, a ja ani myślę. Szramy na języku mówią w bliżej nieznanym narzeczu. Oblizuję przez sen prześcieradło. Oblizuję przez ciebie. Przez sen własnoręcznie oblizany wiem, że jesteś kobietą i lubisz niezłych. Już nie pamiętam, jak to było, nie. Zły, spiętrzony i rozpięty. Rozpostarty od ściany do ściany język sam się zapomina. Wszystko mi się ślini. Każde słowo pozostawia ślad na świeżym śniegu. Widać to najlepiej, kiedy jesteś indziej, całkiem mniej. Więcej nie ma mowy.